Dzień dobry, witajcie. Justyna Pielech, Siła Regeneracji. Przychodzę dzisiaj do Was z tematem górnej części ciała, czyli znowuż okolica twarzy i głowy. Tym razem z dosyć takim prostym, nieprostym, nudnym, nienudnym wydawałoby się tematem, mianowicie chodzi o drenaż limfatyczny twarzy. Wiele naszych gości, wielu naszych klientów pyta się, czy taki drenaż limfatyczny twarzy może wykonywać sam w domu. I odpowiadam na to pytanie: tak, może, zdecydowanie może, można to wykonywać nawet codziennie, jeżeli jest taka potrzeba, jeżeli ma się problem na przykład z właśnie zatrzymywaniem limfy w okolicach twarzy, będzie to wskazane. Automasaż w postaci drenażu limfatycznego twarzy nie jest masażem trudnym, trzeba po prostu pamiętać o poszczególnych elementach, które zawsze trzeba powtarzać. Tak jak powiedziałam, może on być po części troszeczkę nudny, ponieważ jest to powtarzanie, ciągłe powtarzanie bardzo podobnych do siebie ruchów, jednak jest to masaż bardzo mocno efektywny. Jeżeli chodzi o inne terapie twarzy i głowy, na przykład o masaż czepca ścięgnistego, to taki film już dla Was nagrywałam. Ten film znajdziecie tutaj na górze. A my dzisiaj w sumie bez zbędnych takich opisów przechodzimy do drenażu limfatycznego twarzy. Drenażem limfatycznym możemy usunąć drobne zmęczenie, które pojawia się nam na twarzy. Możemy zniwelować drobne zmarszczki. Możemy też, nie możemy, poprawiamy ukrwienie skóry twarzy, dzięki czemu polepszamy wchłanianie pewnych składników aktywnych, które mamy w kosmetykach. Natomiast głównym zadaniem drenażu limfatycznego jest oczywiście odprowadzenie limfy, czyli usuwanie powstałych nam w okolicy twarzy i głowy obrzęków. Po każdym zabiegu, który wykonujemy właśnie na okolicy twarzy, również w Białym Płotku będziemy mieli zabiegi powięziowe na okolicy twarzy, głowy, tutaj karku, będziemy wykonywać drenaż limfatyczny tak, aby po prostu odprowadzić wszystko to, co nam się nagromadziło podczas masażu w naczyniach limfatycznych, żeby to odprowadzić w dół. Dlatego serdecznie zapraszam Was już teraz na stronę www.białypłotek.pl, gdzie tworzymy już są prawie gotowe programy regeneracyjne, które możecie dopasować do siebie, do długości pobytu czy do ilości zabiegów, jakich oczekujecie. Natomiast wracając do drenażu limfatycznego, nie ma takich sztywnych ram zasadowych, że na przykład wolno wykonywać drenaż jeden raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu. Wiadomo, wszystko z umiarem. Najważniejsze to obserwować swoją własną twarz i w momencie, kiedy czujemy, że zgromadziło się nam to wszystko na twarzy, w sensie mamy twarz opuchniętą, to wówczas po prostu możemy wykonywać drenaż limfatyczny twarzy. Oczywiście pamiętajmy o tym, żeby buzia była umyta, żeby dłonie były umyte, paznokcie krótkie i możemy przystępować do masażu.
Drenaż limfatyczny zaczynamy od uaktywnienia naszych węzłów chłonnych. W różnych partiach ciała znajdują się te węzły chłonne. Ciężko jest wyłapać je punktowo, dlatego będziemy je jakby opracowywali w całości. I pierwszą taką częścią, która się znajduje, jest węzłów chłonnych znajduje się w dole pachowym, czyli możemy opracowywać dwie pachy jednocześnie, ale chyba wygodniej będzie po prostu jedną. Wsadzamy rękę pod pachę i najpierw delikatnie uciskamy cały dół, następnie robimy krążenia, łapiemy pachę całą ręką i próbujemy tutaj uciskać całą tą okolicę. Schodzimy odrobinę w dół, jakby na mięśnie piersiowe i w górę bardziej naramiennie. Uciskamy około 30 sekund i powtarzamy to na drugą stronę, czyli uciskamy dół, robimy kółeczka i uciskamy tutaj wszystko dookoła. Następnie po tym czasie przechodzimy do kolejnego jakby splotu naszych węzłów chłonnych znajdujących się w okolicach obojczyków. Przemienię na chwileczkę tą kamerkę. Nie kamerkę, głośnik. Obojczyki mamy tutaj, mamy doły podobojczykowe i nadobojczykowe i tutaj właśnie znajdują się nasze węzły chłonne podobojczykowe i nadobojczykowe. Opracowujemy najpierw jedną stronę, delikatnie głaskamy pod obojczykiem, następnie nad obojczykiem. Będę to wykonywała chyba w tą drugą stronę, żeby nie uderzać w ten mikrofon. Kółeczka wykonujemy pod obojczykiem, kółeczka wykonujemy nad obojczykiem. Każdy obojczyk opracowujemy około minuty, następnie przegłaskanie, ale nie takie powierzchowne, lekkie, tylko staram się delikatnie zagłębić w te tkanki, ale oczywiście też nie za mocno. I na końcu delikatnie przemasowuję dookoła. To samo powtarzam na drugim obojczyku. Teraz przechodzimy do naszych węzłów chłonnych przyusznych i zausznych, czyli dokładnie znajdują się one tutaj z przodu ucha i z tyłu ucha. To też nie są węzły znajdujące się w jednym punkcie, jest ich tutaj kilka, dlatego najlepiej po prostu można dwie strony jednocześnie, można jedną. Rozmasowujemy sobie kółeczkami całą tutaj okolicę znajdującą się przy uchu. Z przodu, pod uchem i za uchem. Możemy delikatnie rozetrzeć w ten sposób.
Możemy chwileczkę uciskać każdy punkt po kolei, 3 do 5 razy. I tak samo masujemy tą okolicę około minuty i przechodzimy już do samego drenażu limfatycznego. Drenaż limfatyczny, jeszcze tylko przypomnę, możecie wykonywać na odrobinie oliwki, ale jeżeli nie macie takiej potrzeby, to również zrobicie to bez żadnego poślizgu. Zaczynamy tutaj od samego dołu, czyli rozmasowujemy sobie delikatnie od środka naszej szyi na zewnątrz i schodzimy po platyzmie, czyli po tym mięśniu szerokim szyi, o którym też już był film. Zapraszam Was do tego filmu, jeżeli nie wiecie, o co tutaj chodzi. I schodzimy do naszych dołów pod i nadobojczykowych. Ja będę to robiła tutaj tylko jakby na jedną stronę, żeby znowuż nie uderzać w ten głośnik. I schodzimy w dół. Każdy ruch powtarzamy od 5 do 10 razy. Próbujemy jakby dotrzeć tutaj do kąta żuchwy, do tych miejsc właśnie, gdzie się znajdują te węzły chłonne i ściągamy w dół. To też nie jest ruch taki bardzo powierzchowny, nie przegłaskowujemy tylko skóry, tylko robimy ruch delikatnie zagłębiając się w tkanki. Delikatnie, żeby to nie był ruch za mocny i schodzimy w dół. Następnie opracowujemy kolejną część i będzie to tutaj część naszej brody i żuchwy, czyli możecie to zrobić palcami, możecie to zrobić kosteczkami, delikatnie do kąta żuchwy, do ucha i znowu w dół. Do kąta żuchwy i znowu w dół. Co około 3-4 ruchy, czy 3-4 części twarzy możecie rozmasować znowuż doły podobojczykowe, tak żeby je co chwila uaktywniać. Czyli po tych dwóch ruchach możecie znowu przegłaskać lub też delikatnie zrobić ruchy krążenia na tych dołach pod i nad obojczykowych. I kolejną częścią twarzy jest nasza bródka, czyli na zamkniętej buzi, ja oczywiście będę do Was mówić, masujemy od dolnej wargi w dół do bródki 5 do 10 razy. I kończymy ten ruch tak jak przed chwilą, czyli zagarniamy to, co żeśmy zabrali na dół, zagarniamy to na boki i ściągamy w dół. Następnie przechodzimy do kolejnej części, czyli tutaj kąciki ust, czyli znowuż na boki i w dół.
Na boki i w dół. Tutaj też jak Wam wygodnie. Możecie to robić kosteczkami. Jak macie lepsze wyczucie, możecie to robić dłońmi. Dalej przechodzimy do tej części między nosem a górną wargą. Tutaj tak samo ściągamy w dół. 5 do 10 razy. I kiedy skończymy, na bok i w dół. I przesuwamy się na kolejną część twarzy. Pamiętajcie, 5 do 10 razy. Ja to robię odrobinkę szybciej, czyli tutaj mamy skrzydełka nosa i znowu na bok i w dół. Zrobiliśmy kilka ruchów, więc można znowu delikatnie przemasować nasze doły nad i podobojczykowe. I wracamy do twarzy. Teraz nos do tego miejsca. Tutaj nos jest dosyć istotny, tutaj się lubią zbierać obrzęki, także z samej góry nosa ładnie ściągamy wszystko to, co możemy. Możemy powtórzyć kilka razy i dopiero wówczas ściągnąć w dół. No niestety to jest troszeczkę bazowanie na swoim własnym odczuciu, jak czujecie, ile razy dla Was będzie lepiej, ale jednak te 5 do 10 razy warto się tego trzymać. I rozmasowujemy znowuż doły. I przechodzimy teraz do naszych oczu. Tutaj chyba to jest jedyny element, który możemy zrobić jednostronnie, ponieważ tutaj pod oczami mamy bardzo delikatną skórę, więc możemy przytrzymywać sobie delikatnie tutaj te okolice nosa i tylko jedną stroną przeciągać tą limfę na bok. Pod samą skroń, tu możemy nawet delikatnie skroń rozmasować i ściągamy w dół. Oczywiście można to robić na dwie strony, tylko chodzi o to, żeby unikać takiego mocnego naciągania tutaj tej skóry pod oczami. Dlatego warto powtórzyć kilkakrotnie, rozmasować skroń i zjeżdżamy w dół. To samo na drugą stronę.
Tak samo jak co kilka ruchów rozcieramy doły nad i podobojczykowe, tak samo teraz co kilka ruchów możemy już dodać do tego węzły chłonne w okolicach zausznych i przyusznych. I przechodzimy do kolejnej części, mianowicie do naszego czoła. Czoło najpierw rozmasowujemy delikatnie do góry i lekko na boki, tak jakby po brwiach, brwi na bok, tak jak każdy ruch, który wykonywaliśmy do tej pory. Czoło do góry i następnie całymi dłońmi ściągamy wszystko w dół. Jak widzicie, u mnie już twarz delikatnie się przekrwiła. Ładnie to wszystko pracuje. I na końcu możemy zrobić drenaż dla całej twarzy jednocześnie. Wkładamy kciuki razem i rozmasowujemy wszystko na boki. I następnie w dół. Powtarzamy 5 do 10 razy. I na końcu oczywiście jeszcze raz obojczyki, uszy, doły pachowe. I co jest jeszcze również istotne, gdzie znajduje się bardzo dużo węzłów chłonnych, to jest okolica naszej przepony, dlatego na samym końcu drenażu limfatycznego warto byłoby położyć nasze dłonie na naszych dolnych żebrach i pooddychać bardzo powoli, tylko nosem, przeponowo, tak żeby wszystko razem jeszcze pobudzić do pracy. Jeżeli chodzi o oddech przeponowy, to zapraszam Was na kolejny film, bo Krzysztof mówił o tym już wielokrotnie, a my tym samym kończymy dzisiaj nasz drenaż limfatyczny. Mam nadzieję, że będziecie z niego korzystać i że Wam się przyda, że będziecie niwelować swoje opuchnięcie, opuchliznę na twarzy, albo że po prostu będziecie robić drenaż limfatyczny w ramach masażu, czyli po prostu przyjemności dla siebie, bo też jest to bardzo przyjemny masaż. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się ciepło. Pa!